Młody talent jak Pogba. Widzisz u nas tak wiele, a wiesz naprawdę niewiele. Wystarczy to, że za numer szczery, ja będę dostał przelew. Jestem cicho ciemny, u mnie tylko rap i życie. Sceny niepewny, a wy tym wszystkim raperom wierzycie. Ja to wierzyciel, wielu hejterów nie lubi mnie za to, co mówię. Szanuję tu pewnych graczy, znajdziesz ich na moim albumie.
Cicho, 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 ciemny. Ty wyglądasz, jakby cię odbito od foremki. Odkąd świecisz się wszystkim idą mi od ręki. Jak lewito grasz i jaką sięgasz po wisienki. Już latają sępy. Cicho, cicho, ciemni. Czuję się tak źle, a mimo wszystko jestem lepszy. Siedzę gdzieś i liczę se, ile mam swoich pensji. Z czasów, gdy liczyłem se, czy będzie coś z tej premii. Cicho, cicho, ciemni.
Dzień dobry, dzień dobry.
Ej, ej, ej.
Nie świecę się, byku, i smażę po cichu, tu nowy cedek. Jebany bambiku, nie z jednego pieca jadło się chlebek.
Dobra.
Nie z jednego pieca zjadło się chlebek.
Się.
Znów jestem z przodu, odpalam listę nowo nagranych piosenek. Myślisz, kurwa, co tam?
Jak mi się to możemy zagrać, nie?
Palę się tutaj jak Jack Herer. Robię to, co kocham, zamieniam to tutaj w bestseller. Nigdy się nie cofam, wjeżdżam sobie w ten teren, bo ten teren to mój teren, możesz go nazwać bangerem.
Czego sobie zaprosimy?
Po co tak bardzo chcesz wiedzieć, jak to wygląda u nas, suko? Masz przecież moje numery, ja na nich nikogo nie robię babuko. Gdyby się zwerzył tu hajsu, to z twojej strony byłoby głucho.
Dobra.
W sumie i tak cię nie słychać, to chłopaki takie jak my. Kurwa głucho, zawijaj się z tą swoją dupą i tą swoją grupą.
Już wiem.
Musiałem wejść na wasze pole chwały, dlatego chwała moim butom. Strzelacie w rapie z karabinów, dlatego moje trapy to pluton.
Dołączajcie, widzowie.
Widziałeś na klipach kilku zbirów, to nazywam familią, nigdy grupą.
A to się zabijemy. O, i już do mnie strzela. Co to jest za broń? Jebana.
Cicho, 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 ciemny.
Ej, co to? Tylko czym ty wyglądasz, jakby cię odbito od foremki.
Ty wyglądasz, jakby cię odbito od foremki. Odkąd świecisz się wszystkim idą mi od ręki. Jak lewito grasz i jaką sięgasz po wisienki. Już latają sępy. Cicho, cicho, ciemni. Czuję się tak źle, a mimo wszystko jestem lepszy. Siedzę gdzieś i liczę se, ile mam swoich pensji. Z czasów, gdy liczyłem se, czy będzie coś z tej premii. Cicho, cicho, ciemni. Ej, ej, ej.
Dobra. Ogólnie yy, zada... No, piszcie, jakie nick mam dodawać. Ja jeśli zawsze więc się dodacie, tak swoją drogą.
Ja dopiero zacząłem nagrywać i o, tyle wam powiem. W ogóle na, na początku się zastraszyłem, że tego, że to jest taki pistolet.
Nie jestem hip-hopowcem i nie czuję się. Zapijam szluga browcem, wątrobę wódą katuję też. Mam wiele pomysłów na życie, realizacja marnie. Nie słucham nigdy cudzych słów, cudzysłów biorę tę rap grę i gram tej. Mam fanbase, to fajnie, na pannę nie liczę. Jak dzielę z kimś życie, to mnożę kieliszek potem. Albo dodaję pas do pasa, skończyłem z tym na lusterku, już nie mam Adidasa, damn. I nie chcę siedzieć krótko, wolę posiedzieć krótko.
Pal się, skurwysynie.
Nie chcę panien na krótko, już trochę wbijam chuj w to, bo ile będę czytał w głupich es em esach od tej suki, że chcę seksa, może wpadnę znów i buchnę ją. Zbyt wiele wkurwień, bo czuję się wciąż jak puste szkło. Potem witam się z lustrem, ją i pytam, co to jest za gość. Kolejne perspektywy w morzu potrzeb pływam. Statki pełne skilli, chcą czegoś nowego, to mnie dobrze widać. Reto, nowy bossman na tej łajbie. Kiedy wchodzę, wtedy nieźle buja, wychodzę, to szajs jest. Chcecie grubej ryby, ja nie widzę na to szans. Ty brałyby w sumie, gdyby nie wokół śmierdzące majtki, goddamn, uh. Co się patrzysz, gram szanty, po co mi wasze panny na deski do łajby, goddamn, uh. Gramy punche, punchline'y, rozpierdol, za mało już dla mnie klepać szesnastki. W dziewięćdziesiątym piątym tu przyszedłem, czyli w czasach, gdy twój idol zamienił progres na regres. I kurwa ciągle tak wszędzie, bo klepię forsę na fejmie. Jam Reto, skończę to szczęście i więcej tu tak nie będzie, a?
Cisnę wasze, że pieniądze nie kończyją.
Wypływam na morze jak Barbarossa.
Się bany się.
Słyszysz krzyki na łajbie, to wiesz, kto głos ma. Złapię resztę za gardło, zrobię to tak, o. Skurwysynom mów mi boss ma.
Potem
Wypływam na morze jak Barbarossa. Słyszysz krzyki na łajbie, to wiesz, kto głos ma. Złapię resztę za gardło, zrobię to tak, o. Skurwysynom mów mi boss ma. Mogę pieprzyć jak gram i że mam to, co jest darem. Moje wersy jak panny kładą mi się tu same. I zawsze te najlepsze, rozłożysz nogi, to pojmij. Pokazujesz mi, kim jestem, układając znak Wiktorię. Reto zjada, bo zgłodniał dość głodówki tej. Na YouTube zaglądam jak do lodówki pełnej po brzeg.
Kurwa, wyszło.
Przyda się gotówki też, nie czekam na teściów. Związek jest jak narkotyk, ja czysto od miechów sześciu. Niszczy, a jak skończysz z tym, to tęsknisz, chcesz znowu, ale boisz się kroków i patrzysz przez łzy.
Oj, nie mogę przejść, kurwa.
Wszedłem w tę grę jak Rambo, nikłą szansę ma, złapię ten za gardło, potem
Jeb się.
Lubię być spirytusem na was, by wyliczyć procentowo, który pierwszy się poskłada.
Jeb się.
I dam wam ogień paradoksalnie, bo ostro zatli. Dzisiaj jak dziwki będziecie lapsy ciągnąć zapałki. Odpalam szluga od szluga i puszczam z dymem.
Jeb się.
Jak leje woda się buda, to puszcza z klinem.
Cześć, na chwilę wyłączę mikro, dobra?
Ona jak kredyt wchłoniesz chętnie, słyszysz stary stopuj. Zabije nas procentem, jak policzysz w skali roku. Twoje skille jak pustki w Tokio nie istnieją bez szans. Moje skille jak pustki w Tokio, nie ma dla nich miejsca. Kiedy płynę, by zgubić ogon, gubię, bo to pestka. Kiedy płynę, by was jadam ogon, ginie w moich szczękach. Tonąc będziesz się trzymał tratwy, blady niczym Jack. Leżąc na niej stwierdzę, że nie ma miejsca na twój goodbye. Mniej pozytywna wersja, nie będę po tobie płakał. Patrząc jak to nie reszta, odejdę i nie pomacham, uh.
Pływam na morze jak Barbarossa. Słyszysz krzyki na łajbie, to wiesz, kto głos ma. Złapię resztę za gardziel, zrobię to tak uh. Skurwysynu, mów mi bossman. Wypływam na morze jak Barbarossa. Słyszysz krzyki na łajbie, to wiesz, kto głos ma. Złapię resztę za gardziel, zrobię to tak uh. Skurwysynu, mów mi bossman. Bossman, boss, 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 bossman, boss, boss, bossman, boss, boss, bossman, boss, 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 bossman, boss, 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 Żegluj, żeglarzu, żegluj, żeglarzu,
Jestem widzowie. Mama dzwoniła. Pierdolę.
Pizda prosto, nie patrzę za siebie. Mówisz to, ja słyszę jeden, jeden. Robię mm,
U R S siedem, U R S siedem, U R S siedem.
Z takim flow to sobie jadę gładko. Skurwysynu, ja mam napęd quattro. Robię mm,
U R S siedem, U R S siedem, U R S siedem.
Narobiłem dymu jak hat-trick turbo. Hej, żegluj, ze żeglarzu.
U R S siedem, witam. Wbijajcie na live'a. U R S siedem, witam. Tutaj, wbijajcie na live'a. U R S siedem, gdzieś tu napiszę sobie nawet. Tutaj, wbijajcie na live'a. U R S siedem, gdzieś tu napiszę sobie nawet. Tutaj, wbijajcie na live'a. U R S siedem, gdzieś tu napiszę sobie nawet. Tutaj.
Widzowie, jak coś, mm, to próbuję coś zrobić. U, R S siedem, U, R S siedem, U. U, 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 U. U, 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 U. Dobra, widzowie. Ja kończę live'a, bo muszę.